Hej, witajcie kochani, chciałabym wam pokazać moje nowe pamiątki. Pierwszą pamiątką, którą teraz zobaczymy, jest jeż na listku. Jest nawet ładny i ma fajne kolce. To jest zrobione to jest z takiego fajnego drewna. Druga pamiątka to jest skarbonka psia. Tutaj mamy otwór, a tu się otwiera. Te fajne akurat rzeczy dostałam em, na targu. Mam nadzieję, że się podoba. Wkrótce się znowu zobaczymy z nowymi skarbonkami. I to z Little Pet Shop. Bye!